Oznaką szczęśliwej relacji dziewczyny jest to, że jest zamknięta na innych facetów. Witam. Dzisiaj ci powiem o tym, jak możesz bardzo szybko rozpoznać to, że dziewczyna no, jest w szczęśliwej relacji. I powiem ci tak, no zazwyczaj gdy dziewczyna jest w szczęśliwej relacji, no to jest zamknięta na innych facetów i dla wielu innych, no może być to niezrozumiałe, ale jeśli przykładowo no, zagadujesz do dziewczyny, no i ona jest tak delikatnie mówiąc, no niemiła, no to widzisz, nie jest dlatego, że przykładowo taka jest, no nie, tylko po prostu jest z kimś w szczęśliwny, w szczęśliwym związku, jest z tym kimś szczęśliwa, dlatego jest jej to naturalna reakcja, że dla ciebie będzie, no delikatnie mówiąc, niemiła, będzie taka jak taki kaktus, no nie, jak taka róża z kolcami, że jak ją dotkniesz, to się ukujesz, no nie? I jeśli masz takie wrażenie, że na przykład zagadałeś do dziewczyny i masz takie złe wrażenie, że, o, że poczułeś się na chwilę źle, no to powiem ci, to świadczy dobrze o tej dziewczynie, bo ona jest, jakby to powiedzieć, za tym facetem i nie, nie szuka gdzieś na boku i nie udaje. I teraz powiem ci tak, no nie możesz mieć pretensji do tej dziewczyny, nie możesz gdzieś tam jej obrażać, no nie możesz jej oceniać, wiesz? Bo to nie jest tak, że ty mm, jesteś gdzieś tam słaby czy coś. No nie, jest to naturalna reakcja na szczęście dziewczyny. I teraz zobacz, no wyobraź sobie, że no spotykasz się z dziewczyną, no nie? Jesteś, no i cały czas gdzieś tam tej dziewczyny no nie pilnujesz, wiesz? Cały czas gdzieś tam tej dziewczyny nie pilnujesz, nie upilnujesz i, i teraz zobacz, no do tej dziewczyny no będą zagadywali goście, no mniej, więcej i tak dalej, to jest normalne. No i zobacz, jeśli dziewczyna jest fajna, normalna i tak dalej, nie jest toksyczna, no to ona, widzisz, na przykład jak będą gdzieś tam pisali jej na portalu społecznościowym jacyś goście, ona im nie będzie odpisywała. I ty przykładowo, dlaczego gdzieś tam już robisz dramę, obrażasz tą dziewczynę i tak dalej, że o, jakaś dziwna, czego nie odpisała, albo piszesz do niej kolejne wiadomości i ona cię blokuje i gdzieś tam zaczynasz ją obrażać, gdzieś tam w głowie obgadywać, że jest jakaś tego, no nie możesz tak robić, bo ona jest po prostu szczęśliwa z facetem i po prostu Innych gości no po prostu olewa, rozumiesz? I ona jest w tym, no jakby powiedzieć, no mądra, bystra, no bo ty, jeśli do niej piszesz, czy tam dzwonisz, czy zagadujesz, to oczywistym jest to, że chcesz coś od niej, no nie? Więc automatycznie ona, no działa, jakby to powiedzieć, no jak kaktus, rozumiesz? Co innego, gdy na przykład znasz tą dziewczynę, e, pracujecie razem, czy przykładowo to twoja sąsiadka, czy coś, no to ona gdzieś tam będzie powie ci, hej, cześć, no nie, będzie w takim normalnym, fajnym tonie, no bo wie, że nic tutaj między wami nie będziesz, a znacie, bo przykładowo e, no mieszkacie na jednej ulicy, czy pracujecie, czy przykładowo chodzicie razem do szkoły, ale jeśli ta dziewczyna zobaczy, poczuje, że ty nagle zacząłeś gdzieś tam iść w jej kierunku, żeby odbić, no to ona wtedy zrobi się dla ciebie niemiła, wredna. No i teraz zobacz, jeśli przykładowo teraz dziewczyna ma faceta, zobacz, dziewczyna ma faceta i pisze sobie z innymi gośćmi na portalach społecznościowych, jak ktoś do niej pisze, to ona mu odpisuje, jest taka śmieszna, fajna, miła, kokietka, jak ktoś do niej zagaduje, to z nim gada, nie jest taka, wiesz, no wredna i tak dalej, no to o czym to świadczy? No o czym to świadczy? Że ta dziewczyna, widzisz, w tej relacji kombinuje, rozumiesz? I jeśli jej się nadarzy lepsza gdzieś tam osoba, no to tamtą gdzieś tam zostawi, no nie? Czyli potajemnie gra na kilka frontów, jakby to powiedzieć, no mm, nie, nie omija okazji, no nie? I teraz zobacz, no i jak takiej, widzisz, dziewczynie, no jak taka dziewczyna ma, ma później stworzyć zdrowy, szczęśliwy związek? No jest to niemożliwe, widzisz? Dlatego, no mówię, nawet jak zagaduję do dziewczyny i ona mówi, że ma chłopaka, ale stoi, śmieje się i tak dalej, no to zobacz, już albo ściemnia, bo niektóre mówią z automatu, wiesz, o co chodzi, że nie ma faceta, ale mówi, bo wszystkie tak mówią, to wtedy odbijasz i okej, gdzieś tam e, zaraz ten gościu znika, no nie, ale i tak powiem ci, ja tego nie lubię, no bo dobra, no dziewczyna powie, że ma chłopaka, ten tekst, a go nie ma, no a ja i tak gdzieś tam ją e, no rozbiję i zacznę się z nią spotykać, no to zobacz, powiedziała, że ma chłopaka i się zaczęła ze mną spotykać i ja już nie sprawdzałem, e, mnie już to nie interesowało, no to co ja mogę o takiej dziewczynie myśleć? No same gdzieś tam złe rzeczy i z taką dziewczyną no, ona się na, nie nadaje do związku, rozumiesz?
Dlatego ja lubię, jak gdzieś do, zagaduję do dziewczyny i mi normalnie nie mówi, że ma chłopaka i tak dalej, i tak dalej, no nie? Wtedy jest wszystko okej. Naprawdę, więc po takich, mówię, detalach jesteś w stanie naprawdę dużo o kobiecie się dowiedzieć, no bo zobacz, jeśli ma naprawdę faceta i gada z kimś tam na ulicy i daje mu numer, no to to samo będzie z tobą, rozumiesz? To samo będzie z tobą, będzie się spotykała z tobą, podejdzie ktoś do niej inny i zrobi to z innym, rozumiesz? Dlatego automatycznie już masz obraz tej dziewczyny. Dlatego ja, powiem ci, nigdy mm, nie jestem zły na dziewczynę, która była dla mnie niemiła. Powiedziała, odejdź ode mnie, nie jestem zainteresowana, nie mam czasu i tak dalej. To po prostu ja mówię, okej, rozumiem, miłego dnia i po prostu, bo ja wiem, że to jest wierna dziewczyna, wiesz? To jest fantastyczna dziewczyna. No ja po prostu się spóźniłem, no proste, no nie, no bo już ktoś gdzieś tam zagadał. Dlaczego ja mam gdzieś tam e, zabierać dziewczynie szczęście, no nie? No nie. Naprawdę. Czasem jest tak, że podejdę do dziewczyny, mm, no i ona gdzieś tam ze mną gada, ma faceta i tak dalej, no i zobacz, gada ze mną, no to też to jest takie, że z tej relacji, no i tak nic nie będzie, rozumiesz? Ale możesz to później poruszyć gdzieś tam na, na spotkaniu, no, no, no to ona ci przykładowo powie, że no on w ogóle o mnie nie dba, on w ogóle mnie olewa, w ogóle ta relacja do niczego nie prowadzi, no nie i tak dalej, więc widzisz, dziewczyna gdzieś tam, no tak naprawdę nie ma jej w tej relacji, więc tak naprawdę jest to tylko kwestia czasu, wiesz, że, że ona go zostawi, naprawdę. Ale czasem dziewczyna nie umie zostawić i po prostu robi wszystko, żeby to facet ją zostawił, no nie? No ale no mówię, jeśli przykładowo, no dziewczyna ma faceta, no nie, zobacz, ma faceta i no nie wrzuca na zdjęć na jakieś portale społecznościowe, po prostu jest tak, jakby jej nie było. No czyli jest, ale tam nic nie ma, no nie? No to jest super fajna, wierna dziewczyna. No po prostu jest tam, bo przykładowo ma koleżanki gdzieś tam za granicą i tam przykładowo czasem do niej gdzieś tam się odezwie i tak dalej i tylko po to to ma, no nie? Ale widać, że masz totalną, widać, że ma totalną olewkę na to. Naprawdę. A teraz zobacz, jesteś z dziewczyną i ona gdzieś tam ca- cały czas coś wrzuca. I to jeszcze wrzuca jakieś, wiesz, no kuszące fotki, relacje. No to też widzisz, że ta dziewczyna, no nie ma jej w tej relacji. Dlatego zawsze naprawdę mm, masz proste mechaniki u kobiet, no nie? No widzisz, kobieta może udawać, rozumiesz? Kobieta naprawdę może udawać bycie z facetem.
I dopóki nie chwyci lepszej gałęzi, no to, to ciebie nie zostawi, wiesz? No to tak jakbyś sobie mieszkał w jednym e, mieszkaniu. No nie możesz gdzieś tam e, wyprowadzić się, dopóki nie znajdziesz drugiego mieszkania, no bo gdzie będziesz mieszkał? No pod mostem, rozumiesz? Dlatego no nim e, przeprowadzisz się z jednego mieszkania czy domu do drugiego, no to musisz mieć ten drugi. Tak samo gdzieś tam działają Kobiety, jeśli przykładowo dobrze jest ci w tym domu, no to nie szukasz gdzieś tam innych e, lokali, a jak ktoś ci proponuje, no nie? Ktoś dzwoni, dzień dobry, proponujemy najnowszy gdzieś tam dom, jakaś tam rata tego, super osiedle i tak dalej, no to się rozłączasz, w ogóle nie gadasz z taką osobą, rozumiesz? To jest ta sama zasada. Dlatego, no widzisz, wystarczy obserwować zawsze dziewczyny, po dziewczynach wszystko widać. Dlatego też widzisz, no być może spotkało cię coś takiego, że zagadałeś do dziewczyny, <clears throat> dała ci ten Insta czy Face'a i tak dalej, czy numer, a później nie odbiera, w ogóle przykładowo do niej napisałeś, nie odpisuje ci i tak dalej, no to też jest oznaka tego, no w prostym słowie, że jest, nie jest tą zainteresowana, rozumiesz? Czyli jest skupiona na kimś innym. Jest skupiona na innym facecie. I może dała ci to tylko po to, żebyś się odczepił, bo czasem tak jest łatwiej, no nie? Może nie, nie, nie umie, wiesz, asertywnie gdzieś tam odmówić, tylko wiesz, no da, ale później i tak gdzieś tam. Są takie, które nie dadzą ci numer, dadzą ci jakiś portal, ale i tak ci nie odpiszą i tak dalej, no bo są skupione, rozumiesz? Kobieta zawsze może być skupiona tylko na jednym gościu. Jeśli dziewczyna nie jest skupiona na jednym gościu, to jest skupiona na wszystkich gościach, rozumiesz? Tak naprawdę wtedy nie jest na nikim skupiona. Jeśli, jeśli dziewczyna się spotyka z tobą, jesteście w relacji i jest taka, wiesz, miła dla innych, tutaj gdzieś tam jakieś zdjęcie, no to ja, ja bym się już tu ewakuował, bo tutaj, widzisz, ona ci może powiedzieć najsłodsze gdzieś tam kłamstwa, ale no prawda jest tylko jedna, wiesz, no ona kombinuje. I widzisz, niektóre dziewczyny mogą uważać, że nie, to się nic nie dzieje i tak dalej, ale widzisz po niej, no nie. Pamiętaj, że kobieta nie jest zero-jedynkowa. Kobieta ci nie powie, wiesz co, tak, tak, szukam na boku, bo z tobą no nie jest to, albo tak, czekam na byłego, który teraz gdzieś tam jest z inną dziewczyną, ale czekam, więc jeśli on ma panienkę, no to e, ja będę miała faceta i po prostu cały czas go obserwuję, cały czas tego i tak dalej, czekam na niego.
No, kobiety mają takie zagrywki, rozumiesz? No widzisz, no dziewczyna może spotykać się z facetem, ona się w nim totalnie gdzieś tam zakochała, ale on ją zostawił czy coś, czy może ona go zostawiła, bo się wkurzyła i on się do niej nie odzywa, no nie? Pół roku się nie odzywa i tak dalej. No i widzisz, masz dwie teraz y, możliwości. Albo wszystkich gości odrzuca, totalnie ma ich gdzieś i czeka na niego, albo przykładowo wchodzi sobie w jakąś relację, wykorzystuje tamtego, a jak ten się odezwie, to ona do niego wraca, rozumiesz? No zawsze mamy dwie opcje, rozumiesz? I najważniejsze jest to, żebyś dostrzegał tą prawdę. Żebyś dostrzegał prawdę, naprawdę. Bo może być tak, że podejdziesz do dziewczyny i ona, no, nie będzie miała faceta, ale ktoś tam będzie do niej podbijał, no nie? Ktoś tam do niej będzie podbijał i jakby to powiedzieć, no nie jest jeszcze, jakby to powiedzieć, no pewne. No i ona przykładowo, dobra, da ci numer i będzie odwlekała, no nie? Odwlekała, odwlekała, no nie? No bo przykładowo z tamtym będzie chciała. I to też masz oznakę tego, że dziewczyna gdzieś tam jest skupiona na kimś innym, wiesz? Zawsze, to jest naprawdę bardzo prosto. Bardzo prosto można czytać dziewczyny. Naprawdę. No widzisz, są dziewczyny, które są uczciwe i są dziewczyny, które są nieuczciwe, rozumiesz? Zawsze masz dwie opcje. Jest dziewczyna, która zawsze będzie, nie będzie gdzieś tam skakała na boku, będzie wchodziła w jedną relację, wejdzie w jedną relację i ją nie będą inni interesowali i w momencie, gdy ta relacja się zakończy, bo coś tam, to wtedy ona, rozumiesz, wtedy ona będzie szukała, bo taką ma zasadę, bo jest w porządku. A będzie druga dziewczyna, która przykładowo będzie miała faceta, ale i tak gdzieś tam będzie sobie, wiesz co chodzi, koła zapasowe dookoła, bo przykładowo, bo ma taki charakter, bo jest nieufna, rozumiesz? Zawsze, jakby to powiedzieć, no jest taka metoda lustra. Jeśli przykładowo ktoś jest zły, no to we wszystkich dookoła będzie widział zło. Jeśli ktoś jest dobry, to we wszystkich dookoła będzie widział dobro, rozumiesz? Więc jeśli trafiasz na złą dziewczynę, no to się nie dziw, no nie? Po to się uczysz, po to ci o wszystkim mówię, żebyś po prostu nie popełniał błędów, rozumiesz? A nawet jeśli popełnisz błędy, to szybko gdzieś tam jesteś w stanie wrócić na odpowiednie tory.
Naprawdę, więc mówię, nie, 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 gdzieś tam nie obrażaj dziewczyny za to, że przykładowo podszedłeś do niej i powiedziała ci coś niemiłego, no nie, że nie, nie jestem zainteresowana, odejdź, czy tak, no bo to jest oznaka, że jej serce bije dla kogoś innego i uwierz mi, że jeśli to byłaby twoja dziewczyna, to byś się cieszył, rozumiesz, to byś się cieszył i wiele dziewczyn, no nawet nie mówi swoim facetom, że słuchaj, dzisiaj pięciu gości do mnie zagadało i wszystkich spławiłam, no nie, no bo jej się nie chce, po co ona ma ciebie denerwować, to po pierwsze, po drugie jest to też takie budowanie jakiegoś swojego ego i no i przykładowo ty pytasz się tej dziewczyny, no ale no po co mi to mówisz, no nie? Co chcesz mi poka- pokazać, że co, że zagadują do ciebie faceci, no nie i tak dalej. I widzisz, i normalna dziewczyna nie porusza takich tematów, bo nie chce gdzieś tam, jakby to powiedzieć, no dowartościowywać się, nie chce prowokować, no nie? No bo jaki facet lubi słuchać o tym, że do jego panienki zagadują dziew- do jego panienki zagadują faceci? No dlatego nie miej też pretensji o to, że dziewczyna ci nie powiedziała albo nie mówi o tym, że ktoś do niej zagadał, no nie? Bo to nie ma sensu. Ważna jest jej reakcja. Jeśli jej reakcja przy podejściu była taka prawdziwa, że odrzucająca innych gości, no to taka sama będzie reakcja na taka sama reakcja będzie na portalach społecznościowych, taka sama reakcja będzie wszędzie. Wiesz, i dziewczyna może się spotykać z facetem i niby na pierwszy rzut oka stwierdzi, że wszystko jest okej, no nie? No ale dobra, na początku było okej, nie wrzucała żadnych zdjęć na portalu społecznościowym i tak dalej, ale nagle gdzieś tam po roku tej relacji, no wypaliło się i nagle zobaczyłeś, że zdjęcia są coraz częściej. No i co to oznacza? No dziewczyna już szuka, no nie? Już szuka jakiegoś gościa do podmianki. I widzisz, i to też widać, że dziewczyna kombinuje, bo zamiast zakończyć relację, ale też nie możemy jej stu procent oceniać, bo może już zakończyła tą relację, wiesz o co chodzi? Może dlatego wrzuciła zdjęcie nowe, bo już relacja jest zakończona. I wtedy, jakby to powiedzieć, no jest to zrozumiałe. Naprawdę. Dlatego, no mówię, nie ma co nigdy oceniać, trzeba po prostu działać, wiesz? I dlatego jak ja zagaduję gdzieś tam do dziewczyny, to nie lubię, jak mi mówi, że ma chłopaka, bo no to też gdzieś tam kombinacja, czysta gdzieś tam podejście, wiesz co chodzi. Czyste podejście, hej, ładnie wyglądasz, o, dziękuję, coś tam tego i gadamy, no nie? I albo jest to, albo tego nie ma. I w momencie, gdy zagaduję do dziewczyny, nawet mam takie sytuacje, że podejdę i dziewczyna, na przykład powiem cześć, ona cześć i mówię, że ładnie wyglądasz i nagle I nagle ona idzie, nic się do mnie nie odzywa, ja za nią nie idę, ja zawsze staję. To już wiem, że wiesz, no nie, nie jest zainteresowana. Tak to zawsze mówię, bo może pod, powiedziała mi cześć, bo wiesz, może gdzieś tam pracuje, e, gdzieś tam, albo chodzi gdzieś tam na jakieś treningi i może e, jakby to powiedzieć, no jakby to powiedzieć, skojarzyła mnie, że jestem jej znajomym jakimś czy coś, no nie? Ale później zacząłem gdzieś tam, no, swój podryw i stwierdziła, że nie, nie chce, no nie? I nawet nie musiała nic mówić, tylko po prostu poszła, no nie? Albo powiedziała nie, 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 nie. Są różne reakcje, no nie? Naprawdę. I możesz sobie zrobić nawet taki prosty test. Idź przez miasto i do wszystkich osób mów cześć. No, w takich, mówię, w twoim wieku, no nie? To zobaczysz, że dużo osób będzie ci odpowiadało. Po prostu taki, jakby powiedzieć, eksperyment społeczny możesz zrobić. Naprawdę. A większość dziewczyn, większość dziewczyn powie ci cześć, no nie? Nieważne, czy cię zna. I powiem ci, kiedyś właśnie gdzieś tam, jak byłem nawet młodszy, to tak e, szliśmy przez miasto i tego. I na przykład najpierw zaczęliśmy od dzień dobry. Wszystkim paniom, które szły, e, mówiliśmy dzień dobry po prostu. I te wszystkie panie nam odpowiadały, no nie? O dzień dobry, dzień dobry, no dzień dobry, młody człowieku i tak dalej, no nie? I po prostu a my w śmiech się tak śmialiśmy, no nie? No to było śmieszne, bo tych babci nie znaliśmy. No i później gdzieś tam e, to samo gdzieś tam e, szedłem gdzieś tam z ekipą czy coś, jakieś dwie dziewczyny, ja cześć, no nie? I ona, cześć. I niektóre gdzieś tam mówiły, znamy się, czyli widzisz, ona już sama gdzieś tam e, rozpoczynała gdzieś tam za, jakby to powiedzieć, gadkę, no nie? No ja mówię, cześć, no nie? Ona, znamy się? A ja mówię od pięciu sekund. I ona wybuchała śmiechem, no nie? Proste, no nie? Naprawdę. Dlatego, no mówię, nie miej gdzieś tam pretensji, że dziewczyna źle zareagowała, bo dużo osób ma coś takiego, że e, jak dziewczyna źle zareagowała, no nie, to oni już się źle czują. No nie, nie, to jest oznaka, no, że dziewczyna jest wierna i że po prostu nie kombinuje na boku i, i po prostu nie jest zainteresowana. Tak to po prostu trzeba wprost mówić, rozumiesz? Trzeba to wprost mówić, a nie, że zrobiłeś coś źle i tak dalej. I gdybyś zrobił coś źle, to byś o tym wiedział, no nie? No proste, no po co byś e, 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 zaciąłeś, no to, to już wiesz, że a, nie mogłem wydobyć słowa, no nie? Ale dużo dziewczyn pomoże ci, rozumiesz? Naprawdę. Także, no nie oceniaj, no nie, no bo sytuacji może być wiele, no nie? Zawsze patrz. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.